Cześć! Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji OnetAudio. Miłego słuchania.
Zdałam sobie sprawę, że mam dokumenty, tak naprawdę świadectwa wielkiego ludzkiego cierpienia. Słowa, które się tam cały czas powtarzają. Nie mam siły, to jest jedyne, co mogę zrobić, nie mam innego wyjścia.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Ewart i zapraszam Państwa do rozmowy o tym, o czym mówić nie chcemy, czyli o śmierci. Wzbudza w nas strach, często panikę. Irracjonalnie zaklinamy rzeczywistość i chcemy wierzyć, że śmierć przydarza się innym. A przecież śmierć to najpewniejszy element każdego życia. Będę rozmawiać z psychologami, lekarzami i artystami. Moimi gośćmi będą buddyści i egzorcyści i ludzie, którzy wrócili do nas z tamtej strony. Wspólnie zmierzymy się z procesem przemijania i odchodzenia. Zapraszam na fascynującą podróż do krainy po drugiej stronie lęku.
Rozmowy ze śmiercią. Ewa Ewart.
Każdego roku na całym świecie z powodu samobójstw ginie blisko 1 milion osób. Coraz więcej ludzi popełnia samobójstwa w Polsce, co popycha człowieka do targnięcia się na własne życie. I czy ludziom, którzy pragną śmierci, można pomóc? O tym będzie w dzisiejszej rozmowie, a moimi gośćmi są profesor doktor habilitowany Dominika Dudek, kierownik Katedry Psychiatrii Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego i dr Halszka Witkowska, suicydolog, sekretarz Polskiego Towarzystwa Suicydologicznego, pomysłodawca kampanii Życie warte jest rozmowy. Witam panie bardzo serdecznie. W Polsce samobójstwo z punktu widzenia prawa nie jest przestępstwem. Z kolei zupełnie inaczej odnoszą się do tego prawie wszystkie religie. A jaki wizerunek samobójcy kreują dawne i współczesne nurty kulturowe i jaką narrację tworzą wokół aktu autodestrukcji?
Warto, abyśmy zwrócili uwagę, że tak naprawdę we wszystkich kulturach na świecie wokół tematu samobójstwa jest tabu. Na to tabu składają się różne czynniki: religijne, prawne i społeczne. Religijne to takie, które nie tylko temat samobójstwa biorą pod uwagę, czy jest to grzech, czy nie jest to grzech. Jak wiemy, w chrześcijaństwie jest to bardzo poważny grzech, bo łączy się z tym, że odbieramy sobie życie, czyli odrzucamy dar boski, tak? Dar życia.
Natomiast ta kwestia jest często poruszana w różnych religiach, ale druga rzecz to jest to, co dzieje się z duszą samobójcy po śmierci. I co ciekawe, w wielu kulturach zarówno ofiara samobójstwa, jak i morderstwa jest postrzegana, że jej krew została przelana niesprawiedliwie i dlatego powraca. Stąd w wielu kulturach mieliśmy takie zwyczaje, aby zabezpieczyć się przed duszą samobójcy. Czyli na przykład w Gdańsku bardzo popularne było wynoszenie osoby zmarłej w wyniku samobójstwa przez okno albo pod framugą drzwi. Samobójcę chowano pod skrzyżowaniem dróg, aby zabłądził i nie wrócił. Mamy nawet fragment w Krzyżakach Sienkiewiczowskich, gdzie Zygfryd popełnia samobójstwo i jest specjalnie zakopywany pod kamieniami, gałązka specjalna jest położona, aby nie wrócił i żeby nieczyste dusze nie męczyły innych. Tak? Czyli tego samobójcy bano się, że on będzie powracał i nawiedzał. Więc tu mamy ten jeden aspekt. Jeżeli zaś chodzi o kwestie prawne, to owszem, w tej chwili samobójstwo nie jest penalizowane. Jest oczywiście penalizowane podżeganie do samobójstwa, namawianie lub współudział. Natomiast pamiętajmy, że nie było tak zawsze. W starożytnej Grecji samobójstwo oczywiście było karane, tak? Było uważane przede wszystkim za rzecz, która szkodzi społeczeństwu, tak?
Ale jak karano samobójcę?
No, karano przede wszystkim, to jest bardzo trudne, żebyśmy to w tej chwili sobie jakoś przetłumaczyli racjonalnie. Karano po pierwsze ciało samobójcy. Wleczono za końmi, rozwieszano na ścianach, na murach, tak aby przestraszyć innych, żeby zniechęcić do popełniania tego czynu. A znowu z drugiej strony karano rodziny tej osoby. Odbierano tytuły szlacheckie, później majątki odbierano, piętnowano społecznie. Jest przepiękny, przerażający przykład u Ala Alvareza w książce Bóg Bestia, którą serdecznie Państwu polecam, gdzie mówi się o tym, że w XVIII-wiecznej Rosji jeszcze próby samobójcze były penalizowane i osoba, która odebrała sobie życie, była i nie zakończyło się to zgonem, została potem jeszcze powieszona. Tak więc Alvarez to komentuje, że historia samobójstwa w Europie to są lata po prostu ludzkiego nieszczęścia i społecznego oburzenia. Tak więc zdawajmy sobie sprawę, że to, że w tej chwili cały czas mamy tabu wokół tego tematu, to nie jest tylko kwestia tych, byśmy powiedzieli, przygód prawnych, ale też tego silnego napiętnowania ze strony religijnej. Pamiętajmy, że kiedyś samobójcy nie można było pochować na cmentarzu, tak? Nie można było odprawiać modlitwy, aby go pochować, więc to było duże napiętnowanie, zwłaszcza w krajach tak jak nasz, bardzo silnie katolickich. To się oczywiście zmieniło w tej chwili. Prawo kościelne ma zupełnie inne podejście. Uważa się w nim, że osoba, która odbiera sobie życie, jest po prostu niespełna zdrowia, tak, psychicznego, więc nie robi tego świadomie, więc nie grzeszy tym samym, tak, bo nie jest odpowiedzialna za swoje czyny. Więc to się zmieniło. Ale co pozostało? Pozostały stereotypy społeczne, których jest bardzo dużo, które się biorą ze strachu, z niezrozumienia, z tego, że nie potrafimy o tym temacie rozmawiać i bardzo się go boimy.
Rozmowy ze śmiercią. Ewa Ewart.
Pani profesor Dudek, czy zachowania samobójcze są jednolitym zjawiskiem? Jaki jest podział zachowań samobójczych?
Nie, oczywiście zachowania samobójcze to nie jest jednolite zjawisko. To jest pewne kontinuum. To jest pewne kontinuum od myśli samobójczych, które mogą mieć taki charakter pośredni, bardziej może myśli rezygnacyjnych, kiedy człowiek fantazjuje na temat śmierci, życzyłby sobie śmierci, na przykład mówi, że chciałby zachorować na śmiertelną chorobę albo chciałby mieć śmiertelny wypadek. No, dalej mamy już konkretne myśli i fantazje na temat możliwości popełnienia samobójstwa. Takie myśli samobójcze mogą przerodzić się w tendencje samobójcze, kiedy już nie tylko człowiek fantazjuje na ten temat, ale ma konkretny plan, przygotowuje środki, jak to samobójstwo popełnić. No i w końcu może dojść do próby samobójczej. No i niestety u części osób ta próba samobójcza jest skuteczna, to znaczy człowiek popełnia samobójstwo. Jednym z rodzajów, które na szczęście zdarza się rzadko, ale jest takie najbardziej dramatyczne, to jest samobójstwo rozszerzone. Jest to taka sytuacja, kiedy człowiek popełnia samobójstwo, ale zabiera również ze sobą inne osoby, najczęściej jakieś osoby bliskie. Takie samobójstwo rozszerzone jest najczęściej wynikiem psychotycznego cierpienia, psychotycznego przeżywania świata i właśnie tych strasznych cierpień, które czekają jego najbliższych. Z takim samobójstwem rozszerzonym spotykamy się na przykład w sytuacji, kiedy kobieta w głębokiej depresji czy psychozie poporodowej zabija siebie i równocześnie zabiera ze sobą swoje dziecko. Tak jak mówię, na szczęście są to sytuacje rzadkie, no ale warto o nich wspomnieć, ponieważ są najbardziej tragiczne.
Doktor Witkowska, kto częściej odbiera sobie życie? Kobiety czy mężczyźni? I czy są jakieś zawody o podwyższonym stopniu ryzyka? Zawody, w których osoby jest prawdopodobne, że częściej mogą targnąć się na swoje życie w porównaniu z innymi.
To, co ważne, abyśmy pamiętali, to że każdego dnia w Polsce 15 osób odbiera sobie życie. Ale z tych 15, 12 to mężczyźni. Tak? Czyli przewaga jest gigantyczna. Co ciekawe, zupełnie inna tendencja jest, jeżeli chodzi o próby samobójcze. Tam przeważającą ilością to właśnie są kobiety. To kobiety popełniają próby samobójcze. Ale jak wiemy w suicydologii, czym innym jest samobójstwo i czym innym jest próba samobójcza. Próbę samobójczą często określamy jako wołanie o pomoc. Tak? Więc pamiętajmy o tym rozróżnieniu. Statystycznie W Polsce ta osoba, która najczęściej odbiera sobie życie, to jest mężczyzna między 40 a 60 rokiem życia, bardzo często z małej miejscowości, bezrobotny i z problemem alkoholowym. Tak, jeżeli byśmy powiedzieli o takie najczęstsze czynniki, jeżeli chodzi oczywiście o Polskę. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jest to, że wśród zawodów, o które pani redaktor zapytała, zawodów podwyższonego ryzyka właśnie, są zawody, które na pierwszy rzut oka nie wydawałoby się, że mogą być pod tym względem zagrożone zachowaniami samobójczymi. Takim zawodem na przykład jest weterynaria.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji OnetAudio. Do usłyszenia.